Cześć, witajcie, z tej strony Gaznik, witajcie w kolejnym odcinku ze sprawdzania polskich map do gry FarmingSimulator. Dawno nic nie było na kanale, ponad tydzień, bo pod, podsu-, znaczy podsumowanie było ostatnio, to byście się nie popisali. I ogółem tak, ogółem tak, ludzie, yy, dzisiaj jesteśmy na mapie Strzyżowice, czy, czy na, na S coś, Strzyżowice chyba, czy Stryszkowice, coś takiego, dokładną mapę wam podam w tytule, nazwę mapy. Ogólnie tak, jak mówiłem, będzie trochę problem z odcinkami, bo się zaczęło, bo chodzę na prawko, szkoła i te inne pierdoły. No i, ale odcinki będę starał się dawać regularnie dosyć, no jak będę tylko mógł. No i dzisiaj dostajecie, czyli w poniedziałek sprawdzanie dostaniecie, około dwudziestej pewnie dostaniecie ten odcinek, no ale no nic nie zrobię. Jutro dostaniecie trzynastkę, czyli we wtorek, tak około czternastej. No i w środę dostaniecie Giselberg, bo już tam zaniedbałem trochę, ale muszę tam pograć w ogóle i te sprawy. I dlatego tej serii nie ma i nie ma live'ów, bo nie mam po prostu na to czasu w tym momencie. Trochę mikrofon sobie poprawiłem, bo mi opadł. No i dobra, zaczynamy sobie od sprawdzania, nie przedłużając. Oczywiście link do mapy macie w opisie. Respimy się na takiej oto powierzchni leśno, leśno-polnej i mamy sklep na start. No w dziwnym miejscu. Ogólnie pól jest aż dwadzieścia dziewięć, w tym jakieś nieużytki, jakieś piachy, ciul wie co to jest, ale landy są. Mapka mała, to już powiem wam na tyle. I co, zaczynamy od sprawdzania. Teraz tylko pytanie, w którą stronę by tu pójść? Hmm. No to Gaznik zastanowi się. Tutaj w gówno trzeba iść. Czyli polami nie będę tutaj chodził zbytnio, bo chyba nigdzie nie dojdziemy. Dobra, idziemy tak. Tak jak tam każe droga. No, czyli polna droga do pola. No i tu mamy jakiś skup. Skup. Hmm. Skup, na którym nic nie działa. Co tu jest w ogóle? Handel bawełny. A, bawełny. No to jak bawełny można sprzedać, to ja jestem fajny. Fajnie, fajnie. Dobra, wracamy tutaj. Pola są takie o małe i średnie, tak? Tu mamy jakąś wieżę ciśnień, wieżę... O! Wieża piaski normalnie, widzicie? No, no. Jestem ciekawy, czy tu mogę wejść. Wieża piaski tutaj jest normalnie. Kurde, w farmingu fajnie, że ktoś dał masę radiowych w piaskach. Yy... Dobra, chodzimy główną drogą, tę mapę szybko obejdziemy. Yy, pole tutaj jest takie jedno duże. Co mamy tutaj? Jakieś statyczne budynki mamy. Tu jakieś bajory, można się utopić. I mamy gospodarkę. Gospodarka ze świniami, bo już widzę na mapie. Eee, jeżeli można to nazwać gospodarką, mamy tu świnie, mamy tu też owce i jakieś dziwne pole i silosy, a i krowy. Czyli mamy taką gospodarkę.
Dupy nie urywa, bo oryginalne wszystko. Mogłoby to być lepsze, ale hu. Nie ma lepszego, chyba to jest mapa bardziej na słabe kompy. O, uwierzcie, by jak, uwierzcie, jakby mi farming chodził na moim starym laptopie, którego już nie mam, i to bym chyba na tej mapie właśnie grał, no nie? <laughs> Jak było to mapa dużo niewymagająca jest, a polska. O, Uździcha, skup Uździcha, ten napis się świeci jak psu jajca, ale to pomijam. Tu jest jakieś w chuj duże pole i to jeszcze w chuj, w chuj, w chuj, w chuj duże pole, większe niż piątka na tym. Yy, na... Kurde, jakie było największe pole? A, dziesiątka, piątka była w siedemnastce, nie wiem, na oryginalnej mapie. Yy, to w ogóle tak powiem wam, że za miesiąc będzie rok od premiery Farminga i za tydzień wychodzi D L C klasa, więc jeżeli chcecie jakieś omówienie z tego D L C-ka, tylko muszę odcinki już dosyć regularnie dodawać, to wam to po prostu nagram. Tylko napiszcie hashtag D L C w komentarzu. A i tak wam pewnie nagram, ale no więc yy, pokaz maszyn także... Yy, hmm. Tak się popatrzyłem na ten kościół, ja się pytam, co to kurwa jest? No po prostu, co to kurwa jest? Dobra, nie wnikam, tu mnie nie było, idę sobie dalej. Yy, w sumie możemy pójść tutaj, to tutaj jest tyle co handel zwierzyną. Tu jest jakiś, kurde, nie wiem co to jest, jakiś szpital, poczta. A, to jest chyba kolej, dworzec kolejowy. No, ale tak jakiś dziwny, bo tu kolei nigdzie nie ma. Tutaj mamy jakiś, nie wiem, handel zwierzętami. O, tu w tym miejscu. Tak bodajże jest. Szczerze wam powiem, ja bym już tą mapę ocenił. Ale jeszcze pochodzimy po niej, pochodzimy, popatrzymy co tu jest. Biogazownia. Biogazownia. Zniesmaczyła mnie. Tu jakiś las, kurde, amerykański. Biogazownia jest dosyć duża, można sobie silosy w to postawić, to jakiś plus map tutaj ma ta mapa. No ale chyba po opinii jednej gwiazdki, która była na L S Gawno, czyli na L S Worldzie, wnioskuję, że taka jest prawda. Ta mapa to jest jedno wielkie dno. Nie obrażając autora, bo może to była jego pierwsza mapa, może tego. Ja mi to mapa, mi ta mapa została podesłana po pierwsze, więc nikogo nie obrażam. Ale podobno była na L S Gawno, ja tam nie patrzyłem, bo nie wchodzę na takie strony. Tu mamy mleczarnię. O, te napisy są fajne i to jest dobry plus, bo autor widać, że sam napisy robił w Gimpie chyba. No ale no, to jest plus za takie napisy, no nie. Ja bym lepszych nie zrobił, ja bym na mapy bym w ogóle nie zrobił, ale no pomijam to. Yy, o, tu mamy Ledil, Ledil. A, sklep z oryginalnej mapy. Czyli tutaj jakieś budynki statyczne, statyczne tego, wszystko statyczne. No i pola. No i co tu jest takiego ciekawego na tej mapie?
Mm, tu jest jakiś skup kolejny, tam byliśmy. O, to jest ciekawe. Nie ma w ogóle drogi asfaltowej żadnej, jest jakaś tylko żwirowa. No, powiem wam tak, tu jest dojazd do lasu w ogóle, patrz na to, kurwa. Te, ale tu... Patrzcie, gdzie ja jestem, no nie? O, piękna ta mapa jest. Yy, dobra, ja powiem, przejdzie, pójdziemy jeszcze tutaj. O, jedy... Jak tu mam wejść? Kurwa, no po prostu. Nie wierzę. Dobra, wróciliśmy do punktu wyjścia. Ja już tutaj nie chcę być. Pozwolicie mi wyjść. Ja tylko powiem tak, optymalizacja landy nawet w porządku. Yy, ale reszta mapy to jest po prostu dno. Nie chcę tu nikogo, mówię, obrażać, jeżeli chodzi o autora. Nie chcę, wiem, bo nie widziałem tej mapy na opinii na forach i tego innych, bo mi ta mapa została podesłana przez pewną osobę. No i po prostu wypowiem się, że oceniam tą mapę trzy na dziesięć. No może tak trochę to jest za dużo. Oceniam ją dwa na dziesięć. Dobre, dwa, mocne dwa na dziesięć za tak. Dlaczego dwa na dziesięć? Bo tak, bo jest fajny niby teren porobiony, na przykład te klify. I to nie jest już takim gównem. Yy, następnie tam te napisy, bo autor sam je robił, widać. Więc yy, no możemy dać trzy na dziesięć. Takie mocne, takie niskie trzy na dziesięć. No i fajny teren. Tutaj można by było sobie tylko wejść na tę mapę, żeby na tym polu sobie zdjęcie zrobić, no nie? Bo to pole jest naprawdę ładne, no nie? Więc no moja ocena by była na tyle. Link do mapki macie w opisie, jak ją znajdę na tym forum. Bo podobno była na R S G A, nie wiem, poszukam i poczytam opinię. I tak. A tymczasem ja się będę z wami żegnał. Zostawcie łapkę w górę, komentarza, suba, no i ja się z wami żegnam. Widzimy się jutro w trzynastce, o ile ogarnę save'a. I widzimy się w środę chyba na Giselberg, o ile też ogarnę save'a. No i wyczekujcie w następny wtorek. Yy, następny wtorek, tak. Hmm. Miałem wykłady. Yy, tak, ale tak, kupię D L C w następny wtorek i do dwudziestej drugiej powinien się dostać odcinek. Także yy, tym wieczorowo porą na tej mapie się z wami żegnam. Do następnego, trzymajcie się, cześć!